Pomyśl o świątecznym prezencie dla swojej rodziny. Zamów w Telepunkcie nowy plan telefoniczny T P, a będziesz mógł kupić bezprzewodowy telefon Siemens w super korzystnej cenie. Tylko sto czterdzieści dziewięć złotych. Oszczędzisz aż sto złotych. Przyjdź do Telepunktu już dziś.
Telekomunikacja Polska. Bliżej.
Kiedy gorączka niebezpiecznie rośnie, katar jest silniejszy niż zwykle, a kaszel staje się nie do zniesienia. To musi być maksymalnie silne przeziębienie. Czas sięgnąć po najsilniejsze rozwiązanie. Nowy Gripex Max. Dzięki maksymalnym dawkom aktywnych składników skutecznie zwalcza nawet najbardziej nasilone objawy przeziębienia i grypy.
Naprawdę działa.
Szkoda czasu na przeziębienie.
Już po grypie.
Gripex Max. Maksymalna siła w walce z przeziębieniem i grypą. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Uwaga, wiadomość dnia. Zawsze niskie ceny! To wyjątkowa oferta w supermarketach Albert. Dodatkowo w świątecznej promocji. Karczek wieprzowy do pieczenia jeden kilogram, jedenaście czterdzieści dziewięć. Ogórek szklarniowy długi jedna sztuka, złoty czterdzieści dziewięć.
Przeżyj wesołe święta z Super Expressem. Jutro w wigilijnym wydaniu przewodnik telewizyjny i specjalny dodatek, a w nim moc krzyżówek, szarat i humoru pod choinkę. Super Express. Po twojej stronie.
Te piersi prawdziwe? Ten mężczyzna nie kupuje w MediaMarkt. MediaMarkt nie dla idiotów.
Zaskórniki, rozszerzone pory i grudki powstają na skutek zaburzenia funkcji skóry. Normaderm, krem nawilżający, zwalczający niedoskonałości skóry. Porządkuje komórki skóry, zwęża pory, likwiduje grudki i zaskórniki. Normaderm, Vichy. Zdrowie to podstawa. Zacznij od skóry.
Jeśli naprawdę kochasz samochody, przyjedź na stację Orlen. Wymień punkty na kupon i wygraj jednego z ośmiu Mercedesów klasy A. A odjeżdżając, weź ze sobą nowy katalog Witaj z kolekcją aut i nowymi nagrodami. Orlen. My też kochamy samochody.
Prosta reguła. S M S-y za dziesięć groszy z V A T. Jedynie w Simplus Team. Zestaw z telefonem za sto siedemdziesiąt dziewięć złotych z V A T.
Nie wierzę!
Jeśli milczenie nie jest twoim powołaniem. Simplus Team. Twoja paczka.
Specjalnie na święta barszcz czerwony Knorr w dużym rodzinnym opakowaniu.
Życzymy Ci samych dobrych wiadomości. I żebyś zawsze słuchał tylko tego, co lubisz. Życzymy też, byś zawsze mógł się porozumiewać bez przeszkód. Era Tak Tak. Możesz więcej. Na święta w Era Tak Tak wraz z życzeniami mamy dla Ciebie super prezenty i wyjątkowe oferty. Znajdź coś dla siebie i swoich bliskich. Era Tak Tak. Możesz więcej.
You're unbelievable. Singly last, it's all mean you can ask us. Pushing down the relative, bringing out your higher self, think of the fine signs. Pushing down the better for you instead of bringing out the clues to. You're unbelievable.
Lech. Będzie się działo.
Piękna gwiazda country. Praca nie daje jej chwili wytchnienia.
Musisz odpocząć. Zrobisz sobie przerwę i znów nabierzesz twórczej energii.
Mały i cichy domek w górach wydaje się być idealnym wyborem.
Mogła pojechać dokądkolwiek. Może schowała się w jakiejś zapadłej dziurze.
Jednak czeka tam na nią niespodzianka.
Co tu się dzieje? Ja nie powiem nikomu, że tu jesteście, a wy, że ja się tu ukrywam.
Dolly Parton w filmie Święta w górach. Jutro o dwudziestej w T V cztery. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiętnastej spotyka się z Państwem Odeta Morofigurska i jej niezwykli goście. A w Wigilię zapraszamy na specjalny świąteczny odcinek programu Ja Tylko Pytam. Znani i lubiani bohaterowie popularnych seriali opowiedzą o swoich Wigiliach i najpiękniejszych świętach.
Moja duma, brodacz monachijski, Jack, sznaucer.
Ja Tylko Pytam w Wigilię o dziewiętnastej w T V cztery.
Jeżeli chcecie dowiedzieć się, jak nasze rodzime gwiazdy spędzają święta, przekonać się, czy zły Mikołaj rzeczywiście jest zły, I sprawdzić, czy trudno jest zostać świętym Mikołajem? Oglądajcie V I P a tym razem w niedzielę, drugi dzień świąt o czternastej.
Nikt nigdy z nim nie wygrał.
Ten facet, jeśli zechce, zawsze wygrywa. Nazywają go Wielki Szu.
Legendarny szuler i ryzykowna gra z życiem.
Pokerek. I to bardzo ostry. A powiedział pan, że karty to coś okropnego. No, bo to prawda. Prawdziwy poker to dwóch przeciwników. Graliśmy uczciwie. Ty oszukiwałeś, ja oszukiwałem. Wygrał lepszy. Ja cię zniszczę! No masz. To Marycha. Z nim nie można wygrać.
Jan Nowicki w filmie Wielki Szu w drugi dzień świąt o dwudziestej pierwszej w T V cztery.
Gramy dalej.
Zróbmy to szybko i spokojnie, dobrze?